Cześć kochani, z tej strony Kawiurka, więc dzisiaj szybko, zwięźle i na temat będziemy rozmawiać o konferencji Fame MMA 5. Co tam się działo ogólnie, wszyscy już wiedzą, bo wszyscy oglądali. Co zaszło na konferencji i była tragedia.
Olejnik dostał drugi knockout w ciągu miesiąca właśnie.
Tragedia, to co się działo tam na konferencji, to po prostu przechodzi wszelkie granice, zwłaszcza to, co usłyszeliśmy od prowadzących. Sami zobaczcie, będziemy rozmawiać o Olejniku, jak to wszystko w ogóle wyglądało i co się stało i czemu tak i dlaczego. Dobra, lecimy.
Witam wszystkich.
Tomek, przywitaj się z nami.
Prestiżowy pojazd, nie?
No już na samym początku macie film, gdzie Olejnik wchodzi na scenę i widać, że jest lekko zestresowany. Wojtek czy ktoś do niego mówi, żeby się przywitał. Tak wbiegł na tą scenę bez przywitania, bez niczego, ale wiadomo, lekki stresik, więc chłopak zapomniał. Później Kruszwil tam do niego leci z klejem i do innych. Jakaś akcja z ich wcześniejszych filmów chyba. Dokładnie nie wiem, bo nie jestem na bieżąco, chyba sobie luknę później.
A ten klej to po to, żebym po walce z Minimajkiem ci podklejał, Mareczku? Dobra, damy radę.
No i dobra, pierwsze pytania są skierowane do Olejnika od Macieja? Ten z dupy prowadzący. Tak, chyba Maciej się nazywa. Już go powoli atakuje, ale wiadomo, słuchajcie, jesteśmy na Fame MMA, czyli ma być tam fame, ma się coś dziać, tak, ma być śmiesznie, no to wiadomo, że on jako prowadzący będzie tam próbował jakichś żarcików, czy jakichś lekkich docinków. No i trochę wykorzystał to, że widać, że Olejnik, <laughs> tak jak mówiłam na początku, jest lekko zestresowany. No i no, patrzcie, sobie jaja robił.
Słuchaj, Olejnik, ja widziałem, jak wchodziłeś jak na ścięcie. Powiedz, tak bardzo się obawiasz tej walki, co to będzie i jesteś nieprzygotowany, czy o co chodzi? To taka postawa tylko po to, żeby zmylić przeciwnika, a potem...
No i Olejnik na to odpowiedział w sumie tylko tym.
Wydaje ci się.
Z dupy próbował coś z niego wyciągnąć, tak, żeby jakieś informacje, cokolwiek, no bo wiadomo, że ludzie przyszli tam po to, żeby zobaczyć, co się dzieje i żeby czegoś się dowiedzieć. Tak samo i ci wszyscy, którzy oglądają, też chcieliby trochę wiedzieć, jak jego trening idzie, czy w dobrym kierunku, czy w złym. No i próbuje z niego wyciągnąć wszystko.
Niezła odpowiedź, nie? <laughs> Wydaje ci się. A coś więcej? To, czy masz coś w zanadrzu, jakiegoś asa chowasz?
No, okaże się 26.
Olejnik, no powiedz coś, chłopie.
I tam z tyłu słychać chyba Wojtka. Już lekko jest wkurzony, że nie ma show, nic się takiego nie dzieje, więc próbujesz tam wtrącić parę swoich słów, żeby Olejnik coś powiedział, tak?
No powiedz coś, zdradź nam jakieś szczegóły. Co masz w tej torebce?
To zapytaj, co chcesz dokładnie wiedzieć.
No i tu się zaczyna tak średnio. Jak już to pierwszym razem oglądałam, to tak mówię, chyba będzie ostro, bo widać, że Olejnik się stresuje. Nie winię go za to, bo słuchajcie, po prostu każdy inaczej podchodzi do stresu i widać, że chłopak ogólnie no chciał tam być, starał się, a wyszło jak wyszło, niestety. I na klipie tam słychać, że ktoś krzyczy, tylko nie wiem co.
Wąchasz klej? No kurczę, przecież wiadomo, że tam cokolwiek on wąchał na filmach u Kruszwila, no to były żarty, tak? Muszę zobaczyć ten film, bo nawet go nie widziałam. No i teraz z dupy sobie robi bekę z niego, że tam klej wącha i w ogóle, ale to są żarty, tak? To jest dla beki, żeby po prostu coś się działo, bo Olejnik po prostu nie wykazywał niby chęci żadnych do wypowiedzenia się na temat treningów czy czegokolwiek, więc z dupy sobie robił po prostu żarciki, żeby po prostu coś z niego wyciągnąć.
No oczy, słuchajcie, nie żeby nie było, on ma źrenice normalne. Mi mama kiedyś tak patrzyła w źrenice, zawsze mówiła, patrz na światło, nie, jak wracałem ze szkoły. Ale nic nie widziało. <laughs> Oczy czerwone strasznie, nie? Wiecie, o co chodzi.
No i teraz zmienił front na drugą stronę, żeby z nich sobie też jaja porobić. Tu dresiki, tu to, tu tamto.
Dobra, chłopaki. A jak tam u was? Też dobrze, dobrze, fajnie, fajnie mordeczki, szanuję w ogóle typowy dresik, bardzo fajny kontencik, super chłopaki. Mam nadzieję, że wrócicie do nagrywania filmików, elo.
Tak, bekę sobie z nich skręcił też. Było widać, że chciał, żeby było równo, tak? Żeby nie śmiać się tylko z Olejnika.
Dobra, lecimy dalej z pytaniami. Proszę bardzo. Tomku. Tak ty. Zdajesz się być sporym underdogiem, nie tutaj? No, nie wiem, co to znaczy w ogóle.
No i Olejnik próbuje <clears throat> odpowiedzieć.
Nie no, zgadza się, jestem sporym underdogiem, dlatego że Dawid miał już dwie walki, no i wygrał je, a ja dopiero zacząłem trenować jakoś 3 miesiące, ale przez ten czas zmieniłem po prostu swój styl życia i jak kiedyś imprezowałem, to tak teraz po prostu codziennie trenuję.
Wątpię, że w ogóle ktoś słucha to, co on mówi, tylko wszyscy po prostu już bekę mają, bo się przejęzyczył dwa razy. Widać, że jest mega zestresowany, że ledwo co słowa wychodzą z jego ust. I po prostu nawet kamera jest skierowana na ludzi i pokazuje, jak po prostu mają bekę, co jest bardzo niefajne. Ja tam nie znam tego chłopaka, Olejnika. Pierwszy raz go zobaczyłam dopiero teraz na Fame MMA 5 i po prostu przykro się oglądało to, słuchajcie. Nie wiem, dajcie mi znać na dole, co o tym myślicie. No tak trochę średnio, nie? Śmiać się z kogoś, kto jest tak zestresowany i w ogóle, no nie wiem, moim zdaniem to nie jest okej, co się działo, ale spokojnie, bo jesteśmy na samym początku, więc zaraz będzie grubo.
A teraz wąchasz klej.
Co oni powiedzieli, bo nie słyszałem. Oho. Idą docinki, idą, nie?
Tam z daleka Malczyński <laughs> walnął żartem, wąchasz klej. Wiadomo, oni ze sobą walczą, więc między sobą się disują, wyzywają, czy jakieś podteksty sobie wrzucają.
Wiesz, jak teraz bierzesz jakieś konteksty z filmów, które są reżyserowane, to już nie mój problem, ale okej.
A teraz dokończ.
Co?
No i Malczyński postanowił sobie robić bekę. Co? Co mówisz? Co? Nie słyszę. Co? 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 Żeby go z równowagi wyprowadzić i w ogóle, żeby coś się zaczęło dziać, tak? Ale że Olejnik był tak zestresowany, że po prostu nie brał tego na bekę. On był po prostu tak zestresowany, że no, że przykro się na to patrzało i szkoda chłopa, nie? Bo są teraz dwa wyjścia. Albo poszedł do pokoju i się zamknął w szafie i nie wyjdzie z niej przez następny tydzień, albo przyjmie to na klatę i pójdzie walczyć o swoje. Mam nadzieję, że pójdzie dumnie zawalczyć o swoje. Nawet jak miał przegrać, to jest nieważne.
Czekajcie.
Jeszcze raz?
Co?
No powtórz.
Co? A, że klej. Nie, nie.
Klasyczna zmyła.
No właśnie, co? No ogólnie jakby taka była konferencja, że właśnie oni między sobą, ci co się biją między sobą, sobie docinają, rozmawiają między sobą, no to spoko, tak, bo o to chodzi w Fame MMA, że ma być beka, ma być śmiesznie i ogólnie mają sobie docinać tam, tylko najgorsze jest to, że po prostu wszyscy się rzucili na Olejnika biednego i...
No dobrze, a powiedz mi, czy to, co się wydarzyło, nie? Ten cały parking, wiesz, o czym mówię, nie? Powiedz mi, czy to sprawiło, że w oczach większości fanów jesteś na straconej pozycji? Czy to cię motywuje? Czy chcesz komuś coś udowodnić, pokazać? Ja wam pokażę, jak naprawdę wygląda bójka na parkingu.
No i tu pytanie o ten parking. Znowu lekkie naśmiewanie się, ale wiadomo, chodzi o to, że ma być śmiesznie, tak? Ma być śmiesznie, mają być zadawane pytania w sposób śmieszny, czy też mniej śmieszny. Po prostu chciał z niego wyciągnąć jakiekolwiek informacje, czy żeby po prostu cokolwiek się zadziało.
Zgadza się, przygotowuję się bardzo mocno.
No i odpowiedź Olejnika, że on się przygotowuje bardzo mocno, tylko to jest powiedziane w taki sposób, jakby on sam nie wierzył w siebie. W tle słychać, że ludzie się śmieją, bekę sobie kręcą, bo jego ton głosu był w ogóle nieprzekonujący, nie? Po prostu ciężko się to ogląda, słuchajcie, widać, że chłopak się stresuje, tak?
No, chciałem pokazać po prostu, że
Tak się śmiejesz, no to wyjdź do niego, nie?
Dobra, tutaj z dupy trochę mu pomógł. No i dobra, i teraz proszę o pełne skupienie. Wiem, że wszyscy to widzieli, ale zobaczmy to jeszcze raz i... To jest mega, słuchajcie, mega w sensie mega niedobre, mega złe, mega naprawdę takiego czegoś nie powinno być, zwłaszcza od Wojtka po prostu. Prowadzący powinien być neutralny dla wszystkich, a jednak pokazał się z tej średniej strony, sami zobaczcie.
Ej, Tomek, słuchaj, Tomek, bo ty tak na tych filmikach jesteś, kurczę, musisz być bardziej wygadany. Ja powiem ci taką, wiem, że mi tutaj nie wypada,
No nie wypada tobie, Wojtek, nie powinieneś tego mówić.
ale powiem ci taką anegdotę, że wagina walenia niebieskiego podczas porodu osiąga szerokość od 6 do 9 metrów, co czyni ją drugą największą p***ą na świecie po tobie.
O!
Stary, musisz być bardziej wygadany, co ty robisz?
Ale żartem dowaliłem w stronę Olejnika, on jest taki słaby, nic nie może zrobić. No. No chciał go zmotywować, tak? W zły sposób to zrobił, w bardzo zły sposób. Tak się nie robi, słuchajcie. No ale każdy ma swoje sposoby. Myślał, że go zmotywuje do działania jakoś i dupa, nie wyszło. Chłopak się zamknął jeszcze bardziej w sobie. Niech walnie takim żartem do kogoś, kto widać, że na luzie przyszedł, nie stresuje się, no do kogokolwiek. Niepotrzebnie to zrobił do Olejnika. Szkoda mi chłopa było, bo naprawdę może się teraz zamknąć w sobie. Po tym, co tam się stało, został ośmieszony na całą Polskę, dosłownie. Taka osoba jak ja, która nie znała Olejnika i został mi on przedstawiony naprawdę ze złej strony. No ale grubo, nie? No grubo, grubo, grubo. A, tylko że po całym zdarzeniu, po całej konferencji ktoś tam robił wywiad z Wojtkiem, no i Wojtek przeprosił za to zachowanie, tak? Przeprosił Olejnika. Tak miało nie być, sorry Olejnik, nie? Że tak głupio wyszło. Z drugiej strony Wojtek chciał, żeby było show, tak? Żeby coś się działo. Chciał go zmotywować do działania, tak powiedział. No i później przeprosił, więc niech po prostu już takich akcji nie robi, bo to jest prowadzący i powinien być neutralny. No i tyle, tak? Nie wiem, czy mogę coś tu więcej dodać na ten temat.
Ja bym go oblał wodą, nie? Ja nic nie mówię, ale ja bym go oblał wodą. Słuchajcie, każda wilgotna oblej go wodą, nie? <laughs> Będzie śmiesznie.
No i dobra, i patrzcie, już się zaczyna bardzo taki chujowy moment, gdzie Olejnik już nie wie, co ma powiedzieć, naprawdę chyba się zaciął tak, że zaraz będzie hiperwentylacja. Aż mnie serce boli, słuchajcie, jak na to patrzę, naprawdę. Ja na jego miejscu bym chyba wyszła. Ja bym po prostu rzuciła tym mikrofonem, albo bym przywaliła Wojtkowi, tak po koleżeńsku, wiecie, tak jeb z plaskacza. No ja bym chyba wyszła stamtąd, albo nie wiem, albo bym coś powiedziała do niego. A tutaj macie to, co zrobił Olejnik w sumie.
No i co odpowiesz włodarzowi, że tak cię zaczepia tutaj po prostu, nie?
No nie wiem, co mam powiedzieć, ja po prostu odpowiedziałem na twoje pytanie tak, jak chciałeś.
Olejnik dostał drugi knockout w ciągu miesiąca właśnie.
No i nawet sam z dupy mówi, że z takim czymś się jeszcze nie spotkał i że jazda, nie? On sobie na początku żartował, a później wszyscy się dołączyli i koniec, nie? I takie koło zamknięte.
No to powiem wam, że aż mnie samego zaskoczyła ta sytuacja, jeszcze nie spotkałem się z czymś takim, żeby bardzo możliwe, że to jest zapowiedź Fame MMA 6 znowu. Być może moglibyście w dwójkę wyskoczyć do oktagonu.
Nie. Nie, nie, nie. Jakby, nie.
Ale nie mówię, że wy ze sobą, nie?
Nie, ja wiem, o co chodzi, ale no nie, nie.
Ale czemu nie?
No bo to takie już bardziej cyrkowe, bym powiedział, takie mało sportowe, w sensie 2 na 2, no wiem, że fajna walka była.
Ej, stary Olejnik tutaj jest, więc wiesz...
Już takimi żartami to tak jakby kopali leżącego.
Coś dobrego o swoim przeciwniku. Najlepsza rzecz, jaka jest w swoim przeciwniku, powiedz coś miłego.
No nie wiem, co mogę o nim powiedzieć dobrego.
Świetnie. Adbuster?
<laughs> Jakby takie żarty szły, to spoko, no śmieszne to było, fajnie, ludzie się tam śmieją i w ogóle. Tylko że Olejnik już był tak zestresowany któryś raz, że po prostu dla niego to już nawet nie był żart, tylko on już w ogóle nie ogarniał, co się dzieje.
Żeby troszkę obudzić Tomka, aby zrobić face to face między Tomkiem a Dawidem Malczyńskim.
On jest w stuporze. O tak, face to face!
Dobra, wszyscy już fajnie napaleni, wszyscy już klaszczą, chcą face to face, bo ludzie tego chcą, ludzie chcą widzieć akcję, że coś się dzieje.
Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
S to mouth i face to face.
Tomek, obudzisz się?
No, jasne.
Pokaż jajca. Będzie dobrze.
No to macie swoją akcję.
Mi prawie wychodzą tutaj, nie?
Za ten pas.
Malczyński to tam ostro leci. Nie no, spoko, wiadomo, robi też show. Ogólnie się zachowuje okej. Malczyński spoko, spoko, dobrze się zachowuje. Próbował coś tam wejść w dyskusję z Olejnikiem, troszeczkę mu pojechać, no ale wiadomo, muszą między sobą jakieś żarty puścić czy coś, żeby coś się działo, tak?
<laughs> Może ochronę poprosimy, żeby tutaj miała, bo to nie wiadomo, co się stanie. Panowie, to nie parking, pamiętajcie. No i się zaczęło.
No i jazda!
Słuchajcie.
Z płaskiej bym przywalił. Tak bez zapowiedzenia, słuchajcie, no tak średnio, nie? Chociaż w sumie coś zapowiedział, mówił, że za ten pas, no to Olejnik powinien się spodziewać, tak? Brawa, brawa, bo akcja się dzieje, no tak, ludzie uwielbiają takie akcje.
Wiemy, że na to
Ale
To co, 2-0 czy jak?
czekaliście.
Bo nie kumam.
gratuluję. Nie wiem, czy to ochroniarz, czy to olejnik, ale pierwszy raz przy Fame MMA leci mi krew, także props dla tego, kto to zadał.
No krew mu leci. No dobra, fajnie, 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 fajnie.
Tutaj mamy krew, tutaj mamy prawie tatuaż na twarzy.
No i znowu beka z Olejnika, tatuaż na twarzy. No dobra, ja wiem, że z dupy chciał sobie bekę skręcić, żeby było po prostu śmiesznie, żeby coś się działo, tak? Może nawet nie miał na myśli urazić Olejnika. Nie, ciężko, ciężko się na to patrzy, ciężko się to komentuje, słuchajcie.
No słuchajcie, to było grubo, było grubo.
Nie, to jeszcze nie było grubo, zaufaj mi. Tu mamy krew ścipy.
Za chwilę zamienisz się w popka, zobaczysz.
Pokaż ryj tej.
Popelnik.
Masakra, no kurwa. Czy widzicie twarz Olejnika? On nie wie, co się dzieje, on nie ogarnia, co się dzieje, słuchajcie. Jest tak mega zestresowany. Szkoda mi chłopaka, naprawdę, kurwa. Źle, źle, że tak się stało. Nie, tak nie powinno być. Widać, że on chce złapać za mikrofon, chce coś powiedzieć, ale w ostatniej chwili się lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie. Zaraz powiem coś głupiego albo w ogóle coś na inny temat. No i widać, że on cały czas chce za ten mikrofon złapać, ale się wstydzi, mega wstydzi, mega boi. Nie wiem dokładnie, co mu po głowie chodzi, ale coś grubego na pewno. No i w końcu się odważył.
Grubo będzie 26 dopiero.
A coś więcej, Tomek?
Oktagon zweryfikuje.
Zrobi mi lachę tam, nie wiem.
Co?
Oktagon zweryfikuje.
Spoko.
No nie no, piękne, to było piękne, na to wszyscy czekali, wszyscy liczyliśmy, że tak się stanie.
No i ogólnie co myślę o tym wszystkim? Nie wiem, czy kogoś to obchodzi, co ja myślę. Ważne jest, co na ten moment Olejnik ma w głowie. A na pewno jest grubo, na pewno jest dużo. Na pewno nikt nie wie, co on myśli i no, by sobie chłopak krzywdy nie zrobił. Obyś to przyjął na klatę, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że będziesz trenował mocno, żeby wszystkim pokazać, że potrafisz. Nawet jeśli przegrasz, trenuj i pokaż ludziom, że dasz radę i tak już dużo osiągnąłeś, osiągniesz jeszcze więcej. Pozdrawiam. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym. No i tyle. Widzimy się później. Na razie.